Cześć, z tej strony Tom Electronics Fix PL. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak odblokować konsolę PS4 FAT softem 1050. Jak widzimy, tutaj jest konsola FAT. Na konsoli posiadam tutaj zewnętrzną nagrywarkę Blu-ray oraz płytę Blu-ray już wypaloną odpowiednim programem, żeby móc konsolę odblokować. Jak widzimy, tu mamy odpowiedni program Labs 1.2 IO Update, którym wcześniej programem przez nagrywarkę wypaliłem go na płytę Blu-ray. I teraz poprzez napęd w konsoli odblokuję konsolę, by móc instalować kopie zapasowe i programy takie jak sterowanie temperaturą konsoli, czyli obrotami wentylatora, by nam konsola się nie przegrzewała i pracowała bezpiecznie. Programami, które można kopiować gry na płytach z napędu do konsoli bądź na dysk zewnętrzny i uruchamiać jako kopie zapasowe oraz wiele innych przydatnych programów, a także uruchomienie systemu Linux na konsoli PS4. Mam tutaj płytę Blu-ray już wypalonym, jak widać, programem. Wykładam go do napędu. Jeszcze sprawdzimy sobie oprogramowanie, jakie jest na tej konsoli, chociaż już powiedziałem, że to jest soft 1050. Faktycznie jest 1050. <clears throat> Do softu 12.02 możemy odblokować konsolę poprzez napęd Blu-ray i odpowiedni plik, który będzie nam potrzebny. W napędzie już mamy wypalony już plik na płycie i uruchamiamy go. Dajemy tak.
Wchodzimy teraz w ustawienia w menu i konsola została odblokowana. Pojawią się nam dodatkowe menu. Tu mamy Package Installer, Source, Enable Search Info, Show Package Patch, Enable Debug Settings, Game Debug Settings. I teraz możemy sobie zainstalować kopie zapasowe wraz z programami do konsoli. Teraz są instalowane aplikacje, które będzie można nimi uruchomić i kopiować gry oraz wiele innych rzeczy. Jak widzimy, menu pojawiło się nam już aplikacje zainstalowane. Teraz będziemy mogli je uruchomić.
Tutaj akurat jest Explorer 2.0 na PS4, gdzie mamy już tutaj przy jailbreaku. Jak widzimy, wszystkie foldery systemowe. W pełni konsola jest wtedy odblokowana. Mamy dostęp do wszystkich plików. Akurat podłączyłem dysk zewnętrzny z grami. Widzę, że wszystko tutaj widzi. Zamkniemy sobie tą aplikację. Wejdziemy sobie jeszcze Golden Hen, Debug Settings. Mamy tutaj Minecrafta, możemy zainstalować Minecrafta grę.
Więc jak widzimy, tutaj już dysk zewnętrzny jest podpięty i widzi PKG, czyli aplikacje do zainstalowania i programy. Mamy i gry. Jak widzimy, tu mam Minecrafta. Podpiąłem dysk zewnętrzny, uruchomiłem Package Installer. Jak widzimy, jest tutaj gra, którą możemy teraz uruchomić i zainstalować. A już wcześniej ją zainstalowałem, czyli Minecraft na PS4. Wychodzę sobie stąd. Wchodzimy do menu, mamy tutaj Minecrafta, no i próbujemy go uruchomić, czy zadziała. Pokazują się nam obciążenie RAM, VRAM, obciążenie procesora, temperatura procesora, temperatura płyty głównej. Także mamy cały monitoring na konsolę. Jak widzimy, ładuje, gra się uruchomiła. Następuje wczytanie i możemy już śmiało sobie grać w kopię zapasową na PS4, tak? Każdą grę tam, która jest dostępna do ściągnięcia, do zainstalowania na konsoli. Wyjdziemy sobie teraz stąd. Zamkniemy sobie Minecrafta. Na konsoli już odblokowanej, jailbreakowanej możemy sobie uruchomić system Linux. Także konsola nam będzie działała jako komputer. Jest to też fajna sprawa w razie W, gdy nam się nasz stacjonarny komputer zepsuje, czy laptop, to zawsze możemy sobie system Linux zainstalować na konsoli i mieć zapasowy taki komputer, tak? Wiadomo, to nie Windows, ale jak ktoś miał już styczność z systemem Linux, to sobie już poradzi. Więc fajna sprawa, jeżeli można sobie odblokować konsolę, zainstalować sobie programy i ją bardziej unowocześnić, która naprawdę te programy i odblokowanie systemu daje nam dużo możliwości tej konsoli. Jeśli się podobało, subskrybujemy kanał, lajkujemy, komentujemy. Dziękuję, do następnego, cześć.